4, 24 i 20.
Ciekawszych i bardziej
Zdrowaś Maryjo, łaski.
Ale ja trenowałem to dawno temu, człowieku, ciebie jeszcze na świecie nie było, jak ja.
Wyniki, to można mówić.
Rzeczywiście można mieć takie poczucie wyjątkowości, bo z pokorą czekając na
Hola, hola, doktorku, ale skąd ty to wszystko wiesz?
Dobre pytanie.
Bo to właśnie ja byłem kierownikiem tego projektu.
Wszystkich zamurowało. Nikt z nich nie przypuszczał, że Fiodor mógł żyć tak długo i w dodatku być kimś tak mocno związanym z tym wszystkim, co się tam działo. Starzec, lekko podenerwowany, popatrzył po niedowierzających minach swoich gości.
No co tak patrzycie?
No, ale ty?
Powiedziałem prawdę, jak było.
No ale przecież to było...
Tak, 224 lata, 10 miesięcy i 4 dni temu.
Kłamca! Nie da się żyć tak długo.
Normalnie z pewnością nie.
To niby jak by ci się to miało udać?
Poddałem się hibernacji.
Nie wierzę.
Wibro czemu?
Hibernacji. Chodźcie, pokażę wam.
Fiodor machnął ręką i poszedł w stronę bocznej ściany sali. Za szafami urządzeń elektronicznych były drzwi przypominające śluzę, lekko uchylone. Otworzył je szerzej, wszedł pierwszy, a za nim wszyscy towarzysze. Mike wchodząc obejrzał się przez ramię w stronę Rosjan. Ci zostali na swoich miejscach, grając w karty. Wydawali się być zajęci rozrywką, co zadowoliło łowcę mutantów, bo jego broń stała obok, oparta o ścianę, bez jakiejkolwiek ochrony. Tylko szczerozłota menora Moszego stała wśród kart na stoliku. Najwidoczniej była nagrodą dla zwycięzcy.
Dobrze, że Mojsze tego nie widzi.
Wchodząc, Mike powoli i cicho zamknął za sobą drzwi. Pomieszczenie, do którego weszli, wyglądem nie różniło się znacznie od poprzedniego. Było niemal identyczne, nie miało tylko tych wielkich, niczym wrota gigantycznego sejfu drzwi. Wystrój wnętrza był wzbogacony o nowe elementy. Były to podłużne, szklane kapsuły stojące w równych odległościach od siebie, na kształt okręgu. Niektóre puste, inne wypełnione galaretowatą błękitną substancją, której światło małych lamp ściennych mieniło się na różne sposoby. Każda z kapsuł miała obok siebie panel sterujący, połączony grubą wiązką kabli z szerokim panelem komputerowym na środku sali. Obok niego zatrzymał się Fiodor i obserwował reakcję gości. Mike i Wodecki lustrowali całe pomieszczenie, natomiast Mosze uklęknął przy pobliskiej kapsule i nie mógł oderwać wzroku od błękitnej mazi wewnątrz.
Oto właśnie kapsuły hibernacyjne.
Hajajwaj.
Niesamowite.
Mieni się jak złoto. Hej, Fiodor. Ile to jest warte?
Kiedyś warte miliardy. Dzisiaj jest równocześnie bezcenne, jak i bezwartościowe.
A co to takiego?
Roztwór Webera McKinseya. To był taki płyn wynaleziony przez amerykańskich naukowców, element Geka. Powiem to tak, żebyście zrozumieli. Osoba hibernowana, podłączona do komputera i aparatury podtrzymującej życie, kładła się w tej kapsule, po czym została zalewana tym płynem. On utrzymywał jej organizm przy życiu, nie pozwalając komórkom na starzenie się.
Element Geka? Można go użyć do oczyszczenia ziemi ze skażenia?
Już nie. Jak widzisz, młodzieńcze, teraz jest on taką, no, powiedzmy galaretą. Ta lepka maź utraciła swoje właściwości. Roztwór utlenił się, stąd jego konsystencja.
A co wchodzi w skład tego roztworu? Może udałoby się wyprodukować i oczyścić ziemię?
Może tak, gdybyśmy znali skład.
Używaliście chemikaliów na ludziach, nie znając jego składu?
To chyba nie było geszeft.
W zasadzie tak, bo kupiliśmy go od Amerykanów. Nie podali nam pełnego składu, ale zapewnili nas o jego pozytywnym działaniu. No i nasze testy wykazały, że byli jak najbardziej prawdomówni.
Handlowaliście z USA? <laughs> Haha, Fiodorze, Lenin przewracałby się w grobie, gdyby to słyszał.
Lenin dobrze rozumiał, że czasem trzeba uciekać się do metod sprzecznych z ideami, aby osiągnąć wyższe cele. Zresztą, jakby ciebie zalali tyloma litrami spirytusu, to sam miałbyś problem, żeby się podnieść o własnych siłach.
Lenin wiecznie żywy, co?
A żebyś wiedział, zadziwiacie mnie, tacy młodzi, a wiedzą, kto to towarzysz Lenin.
Ta. Wodecki uczy nas trochę przedwojennej historii. Wiem, że on...
Kończcie z tą marksistowską gadaniną. Naukowiec, a nawet nie wie, jaki skład ma to coś. Ani dlaczego tak cudnie mieni się niczym szekle.
A to akurat wiem i mogę ci powiedzieć. Ta galareta jest po prostu toksyczna i silnie radioaktywna.
Aj!
Mosze jak oparzony odskakuje od przezroczystej ściany kapsuły. Przerażony chowa się za Wodeckim.
Spokojnie, spokojnie. To tworzywo nie przepuszcza promieniowania ani związków chemicznych.
Tak, wiedziałem, ale ci nie wierzę.
Twoja sprawa.
Chwileczkę. Powiedziałeś, że roztwór Webera McKinseya zmieni się w toksyczną galaretę w wyniku utleniania się, tak?
Dokładnie tak.
I że pojemnik wypełnia się roztworem dopiero wtedy, kiedy osoba jest hibernowana i leży w środku, tak?
Zgadza się.
Powiedziałeś, że wszyscy pozostali zginęli, a widzę tutaj 5 kapsuł wypełnionych tą niebieską mazią. Przeżyło was 5. Co z pozostałą czwórką?
Wszyscy spojrzeli groźnie na starego naukowca, lecz ten tylko się roześmiał.
<laughs> Daleko zajdziesz, młodzieńcze. Jesteś naprawdę bystrym i mądrym człowiekiem.
Kłamca! Mówiłem od samego początku.
Nie jestem kłamcą. Po prostu nie mówię wam całej prawdy.
Dlaczego?
Bo nie jesteście na to gotowi.
Wtedy Mike podniósł leżący obok luzem kawał metalowej rurki. Szybkim krokiem dopadł do Fiodora od tyłu, po czym trzymając rurkę oburącz przycisnął ją do jego szyi, sam napierając na starca z tyłu.
Jan Szuko, to jest misja odnalezienia pilnowanego przez ciebie ruskiego geka.
Czego? To jakaś pomyłka.
Dobrze wiem, że chodzi tutaj o projekt Eden.
Skąd znacie ten kryptonim?
O dowódca, gadaj co wiesz.
Trochę tam powie, tylko mnie puść.
Mike puścił Fiodora i stanął tuż obok. Starzec upadł na kolana, krztusząc się i zanosząc kaszlem. Gdy złapał oddech, podniósł się powoli, masując obolałą szyję.
Cholerni łowcy mutantów.
No dalej, gadaj.
Eksperyment przeżyło 6 ludzi. Trzej nisko postawieni naukowcy, kierownik działu badań nad hibernacją, strażnik podziemi, no i ja. Kiedy zobaczyliśmy, co się stało, próbowaliśmy pomóc tym wszystkim ludziom, ale bezskutecznie. Byli martwi. Braliśmy pojedyncze ofiary emisji w charakterze obiektów doświadczalnych i wykonywaliśmy na nich badania. Stąd czerpaliśmy informacje. Utraciliśmy równocześnie łączność z Moskwą. Następnego dnia trupy zaczęły ożywać. To było okropne. Rzesza żywych trupów szwendająca się po ośrodku, pożerająca się wzajemnie. Zaatakowały nas. Strażnik próbował nas bronić, ale poległ. Postanowiliśmy schować się w głębi podziemi za tymi wielkimi drzwiami z poprzedniego pomieszczenia. Niestety truposze już tam były i musieliśmy uciekać. Ledwo zamknęliśmy za sobą te wielkie wrota, kiedy sufit zaczął drżeć, a z zewnątrz dało się słyszeć grzmienie bomb atomowych. Wojna się rozpoczęła. W strachu pobiegliśmy do kapsuł hibernacyjnej i pogrążyliśmy się w błogim śnie. Zawiedliśmy, Leninie, zawiedliśmy. Mieliśmy zapobiec wojnie.
Gdzie jest projekt Eden?
Tutaj! To wszystko, na co patrzysz, to cholerny projekt Eden. Taki kryptonim nadano tej operacji, żeby ci parszywi chińscy okupanci myśleli, że potajemnie przygotowujemy środek do przywrócenia czystości w powojennej Rosji. Myśląc tak, obserwowali biernie nasze działania i pozwalali nam na to. Udawali, że nic nie wiedzą. Dopiero kiedy postawiliśmy anteny emisyjne, zaczęli dostrzegać, że coś tu jest nie tak. Dlatego projekt musiał ruszyć z przyspieszeniem bez wcześniejszych testów bezpieczeństwa. Widmo zbliżającej się wojny i chińskich obozów zagłady za zdradę Republiki Ludowej wisiało nad nami. Ten ośrodek miał pozwolić na kontrolę ludzkich umysłów. Gdyby się udało, wojna by nie wybuchła.
Czyli nie ma rosyjskiego geka?
Nie ma! Mówię wam to od samego początku, te zakuta pało.
A co z pozostałymi zahibernowanymi osobami?
Umarli. Coś poszło nie tak. Chyba problemy z zasilaniem. Ja się obudziłem kilka lat temu, oni nie.
Hajaj, waj.
To komplikuje sprawę. Teraz nie wiemy co...
Nagle zgasło światło. W ciemności widać było jedynie bladoniebieskie światło bijące od kapsuł.
Co się dzieje?
Nie wiem, to się jeszcze nie zdarzyło. Wróćmy do głównego pomieszczenia, żołnierze mają jakieś latarki. Kto stał najbliżej drzwi?
Drzwi są zablokowane, nie mogę ich otworzyć.
Jak to?
Zamknąłem za sobą.
Cholera! Zadziałały zamki awaryjne. Teraz się stąd nie wydostaniemy.
<laughs> Chcę tak umierać. Co to?
O cholera!
Fiodor po omacku podchodzi do drzwi i zaczyna walić w nie pięścią.
Ej wy, co tam происходит? Jest kto-nibudź?
To na nic, musimy czekać.
Światło zapaliło się.
A może jednak nie. Idziemy, ale ostrożnie.
Powoli wyszli z pomieszczenia, rozglądając się wokoło, ale nie dostrzegli niczego niezwykłego. Żołnierzy kawalerii Niedźwiedzia nie było. Tylko pod ścianą leżała broń zabrana bohaterom, a menora Blumsteina leżała obok stolika wśród rozsypanych kart.
Śpieszyli się, ciekawe dlaczego.
Ale jak?
Wszyscy obejrzeli się w jego stronę. Stał na środku sali, patrząc zaskoczony w masywne wrota, które teraz stały otworem. Wewnątrz nich była ciemność.
Jan? Jan! Gdzie jest Jan?
Dopiero wtedy spostrzegli, że stół, na którym leżał nieprzytomny Jan, jest pusty. Nikt nie odpowiedział głośno na pytanie Blumsteina, ale każdy w duchu znał odpowiedź, patrząc w ciemną pustkę masywnych wrót.